Prezenterkę programu Gadu Gadu ubiera butik Szafa. Radom, Piłsudskiego jedenaście.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
W moim programie będę dociekać, pytać, ciągnąć za język. Będę rozmawiać, interesować się, podpytywać, wnikać. Gadu Gadu w Radiu Rekord. Dzień dobry, witam Państwa w programie Gadu Gadu w Radiu Rekord. Milena Majewska, a ze mną dzisiaj dobra dusza naszego radomskiego teatru, moim zdaniem mistrz słowa i dykcji z zacięciem logopedycznym, ale też aktor, lalkarz Przemysław Bosek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być z wami.
Ja też się bardzo cieszę, tym bardziej, że początki mojej pracy tutaj są związane też z tobą i twoim właśnie logopedycznym zacięciem. Do, dojdziemy do tego.
Oczywiście.
Ujawnimy to, co się działo. E, w, twoja droga na deski teatru przypomina trochę taki hollywoodzki film, bo ty zaczynałeś jako szatniarz.
Jako szatniarz. Tak, tak, tak.
Opowiedz nam tą twoją drogę. Jak to się stało, że od szatniarza do aktora?
Aktora. Oj, no, no, zaczęło się tak normalnie, to znaczy od miłości do teatru. Bardzo chciałem chodzić do, do teatru, oglądać teatr i w pewnym momencie chciałem się stać częścią teatru. No wiadomo, że na początku w szkole średniej no ciężko byłoby zostać aktorem, ale szatniarzem już łatwiej. I z tej chęci bycia właśnie w teatrze u-, u-, urodziło się, e, urodziła się możliwość pracy jako szatniarz i skorzystałem z niej. A poza tym e, też tak trochę życiowo, to znaczy jako szatniarz mogłem oglądać wszystkie przedstawienia, dokładnie, więc e, mogłem podglądać, mogłem się no, uczyć powoli tego zawodu.
Podglądałeś. Poznać się z zespołem.
Tak, dokładnie tak. E, jak poznałem zespół, to zespół później mnie przygotowywał do szkoły teatralnej, więc no to taki, tak, taka droga.
Tak cię sobie wychowali trochę.
Troszkę tak, troszkę tak.
Ale szkołę teatralną y, kończyłeś gdzie?
Kończyłem w Białymstoku, a dokładnie to jest Akademia Teatralna w Warszawie, Wydział Zamiejscowy w Białymstoku.
No i jak wróciłeś do Radomia? Bo musiałeś się postarać o pracę tutaj. To nie było tak, że cię wysłali do szkoły i czekali tu na ciebie z otwartymi ramionami.
I tutaj trzeba trochę też, że tak powiem, od tego szatniarza się zaczęło, dlatego że będąc szatniarzem w teatrze w Rzeszowie imienia Wandy Siemaszkowej, dyrektorem teatru był Zbigniew Rybka, który został też dyrektorem teatru w Radomiu. I w dwa tysiące dziesiątym roku urodził się pomysł, pomysł otworzenia sceny lalkowej, Fraszki właśnie. No i jak u-, u-, udało się ten pomysł zrealizować, no to stałem się gdzieś tam jego częścią.
Właśnie, nie tylko ja oczywiście, dlatego że całą piątką, pięciu nas studentów z Białegostoku przyjechaliśmy do Radomia. Zrobiliśmy pierwsze przedstawienie lalkowe Kopciuszek i tak, tak trafiłem właśnie do Radomia.
No piękna droga.
No taka trochę powiem, no można powiedzieć, że filmowa troszkę, dlatego że marzenia się spełniają i, i no to jest częścią właśnie, właśnie spełnionych marzeń. Bycie w Radomiu.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Teraz w przedpremierowych przedstawieniach yy, i za chwilę premiera Chłopców z Placu Broni możemy cię zobaczyć jako Nemeczka.
Tak.
E, brawurowa rola moim zdaniem. E, a masz jakąś swoją ulubioną albo taką, której nienawidziłeś wręcz i byłeś chory, jak musiałeś wyjść? Czy, czy to jest zawsze tak, że trzeba pokochać tę swoją rolę, żeby ona dobrze była zagrana?
Powiem tak, nigdy w życiu nie, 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 nie miałem takiej sytuacji, że rola, którą dostałem, e, nie lubiłem jej. Zawsze się, e, powinno się lubić to, co się robi, więc e, nigdy takiej nie, nie, nie było sytuacji. Oczywiście są role bardziej wymagające albo mniej wymagające, bo na przykład jeśli trzeba zaśpiewać coś albo zatańczyć, e, czy też jakieś sztuczki, powiedzmy, akrobatyczne, no to te role są bardziej wymagające i wtedy te elementy mogą doskwierać.
Sprawiać trudność.
Tak, tak. Ale ogólnie tak, jak, jak patrząc to, co, co zrobiłem tutaj w Radomiu, to te role, to, to wszystkie lubiłem. Lubiłem. Jedne wiadomo są bardziej bliższe, bardziej się je pamięta, drugie są um, troszkę dalej w pamięci i, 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 i były gdzieś tam jakieś epizody, więc je się mniej pamięta. Ale uważam, że każdą rolę trzeba po, po, pokochać nawet, nie polubić, tylko pokochać. I, i każdy aktor, nawet tego złodzieja czy tego mordercy, e, jak się gra, trzeba też go pokochać, żeby no, ludzie nie są tylko jednowymiarowi. Nawet źli ludzie, czy złe charaktery, złe postaci mają ten pierwiastek dobroci w sobie, wokół którego też można budować nawet te, te gorsze charaktery.
Jesteś aktorem lalkarzem. Teatr lalki teraz mam wrażenie wygląda trochę inaczej niż kiedyś. To już, to już nie jest tak, że gdzieś tam jesteś za jakąś kurtyną i cię nie widać. Aktor jest z lalką na scenie. Jak to zrobić, żeby być, a zniknąć, żeby to lalka była, żeby nie ukraść jej tej roli?
Była? Hmm. Ja tutaj, no, tu bym wrócił do podstaw.
Jak to się robi?
Aktor, lalkarz, co robi? Animuje. Animuje, czyli z języka greckiego anima, dusza, ożywia, nadaje duszę przedmiotowi, bo lalka jest przedmiotem. I kiedy ty trzymasz, rozumiesz, czym jest animacja, to to jakoś samo wychodzi. Po prostu ten, ten element ożywienia, bo na przykład będąc tutaj, Przejmuję i mo- można ożywić e, kubek <laughs> na przykład.
Można.
To też jest element teatru lalek, teatru formy, e, gra przedmiotem. E, więc e, trzeba, są pewne techniczne e, elementy, które poznajemy właśnie na studiach, ale takim jednym elementem trzeba troszeczkę zrezygnować z bycia na pierwszym planie, a e, trzeba włożyć chęć, e, żeby ta lalka czy ten przedmiot zaistniał jako pierwszy, a ty jako ten drugi z tyłu. Ale też jest, e, <laughs> i tu jest taki klucz, wytrych, bo przecież ten przedmiot, ta lalka, ta forma bez ciebie nie zaistnieje, czy nie będzie na pierwszym planie. Więc tak naprawdę my z lalką jesteśmy na pierwszym planie.
No proszę, no to już wiemy, na czym polegają tajniki lalkarstwa.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
Swego czasu uczyłeś mnie panować nad głosem.
Oj tak.
E, nie było to łatwe, nie jestem urodzonym radiowym głosem, musiałam to wypracować i mi w tym pomagałeś. E, czy to jest tak, że ciebie to zafascynowało logopedia jakoś osobno, czy to wyszło przy okazji oczywiście warsztatu swojego teatralnego, nad którym ty pracowałeś? Skąd to się wzięło w ogóle, że uczysz ludzi mówić?
To urodziło, tak, tak, to się urodziło chyba też z chęci samodoskonalenia. To znaczy żaden aktor nie ma, albo niewielu aktorów ma rewelacyjną dykcję. Trzeba nad nią pracować, trzeba ćwiczyć i ta praca nie kończy się z uzyskaniem dyplomu. To jest cały czas poprawianie warsztatu. I stwierdziłem w pewnym momencie, że dlaczego nie dokształcić się. I zacząłem się kształcić w Radomiu, dlatego że skończyłem logopedię, neurologopedię i to wszystko tutaj w naszym pięknym mieście.
Można? Można.
Można, tak, tak. I stąd to się zrodziło. Potem w dwa tysiące czternastym roku otworzyła się furtka pracy w szkole muzycznej i ta logopedia i, i teatr, i to wszystko zaczęło tak fajnie funkcjonować jako dopasowane klocki. I tak się wydarzyło, że miałem tutaj z wami w Radiu Rekord warsztaty ze słowem, z mową, z emisją, z dykcją. Bardzo, bardzo ten czas wspominam bardzo ciepło, dlatego że to były moje pierwsze koty za płoty tak naprawdę w prowadzeniu tego typu warsztatów.
No na pewno mi pomogła praca w szkole muzycznej i w kształceniu wokalistów. No i te wszystkie swoje praktyczne doświadczenia, bo tutaj trzeba, trzeba powiedzieć, jak pra- pracowaliśmy, że starałem się to, co w praktyce wypracowałem, dać wam.
To prawda.
I, i, i to, co w, na przykład w, z, w pracy z wokalistami funkcjonuje dobrze, tak samo. I myślę, że w tego typu pracy, jak jest ktoś praktykiem, czyli praktykuje mowę na scenie, plus praktykuje uczenie, to, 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 to przynosi efekty.
Też pewnie ciebie przy okazji rozwija nieustannie.
Oczywiście ja mogę powiedzieć, że jak teraz porównuję swoje, swoją mowę do tego, co było na początku gdzieś tam drogi, to mówię, Boże, jak ja kiedyś mówiłem. E, więc to jest cały czas praca i dlatego też mówię o tym otwarcie, że ładnie mówić można się nauczyć w każdym wieku. Nie tylko logopeda jest dla małych dzieci, ale dla wszystkich ludzi, bo w dzisiejszym świecie słowo, mowa, komunikacja, dlatego że logopeda tak naprawdę to uczy komunikować się. Jest bardzo istotne. No, wszędzie mamy prezentacje, rozmowy o pracę, czy na przykład spotkanie w banku i jakąś ofertę. Zawsze musimy się za, jakoś zaprezentować i to słowo nam bardzo często pomaga w tym.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A wolisz grać dla dzieci czy dla dorosłych? Gra się inaczej?
O, to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że mm, nie, nie, nie gra się inaczej. Jedyną rzeczą, która jest wymagająca, dziecięcy widz, e, dziecięcego widza nie da się oszukać.
I często wyraża opinię na bieżąco.
Oczywiście to w ogóle e, potem to zostaje w pamięci i przechodzi e, w żarty w teatrze, że ja przecież usłyszałem o osobie, ale pan nie jest e, tą panią, proszę zdjąć maskę. I to w trakcie przedstawienia. Albo było takie przedstawienie, że po, po, po skończonym spektaklu mamy spotkanie z widzami i e, pytamy się, kto jaką postać grał. Ten grał to, ten grał to. Dochodzi do, do mnie i, i dzie, dzieci mówią, nie, nie, tego pana nie było. Ten pan stał z tyłu i, i pociągał kurtynkę. To znaczy, to jest najlepsza recenzja, dlatego że dziecko uwierzyło w ten charakter, w tą postać, w tą odegraną rolę i nie patrzy na mnie aktora, tylko na tą postać.
Na postać.
Więc o tyle jest trudniej dla dziecka zagrać, że trzeba być bardzo wiarygodnym. Poza tym dziecko też ma swój czas skupienia uwagi.
Więc bardzo często przedstawienia dla dzieci, dla dorosłych mogą się wy, wydawać, że są jakieś takie mocniej zagrane, bardziej, można powiedzieć, grub, grubszą kreską, ale to wynika troszkę z tego, że dziecko, no musimy przykuć uwagę. A wiemy, jak jest dzisiejszy świat skonstruowany. Szybkie obrazy, szybkie newsy, szybkie informacje, wszystko tak
Szybko się dzieje.
dokładnie. I tak samo jest w teatrze, że dla dzieci no, musimy tą, tą uwagę złapać. Natomiast dla dorosłych można powiedzieć, że gra się trochę lajtowo, no już nie taką grubszą kreską, ale nie zawsze wiemy, bo dorośli nie, nie mówią wszyscy prawdy, co myślą o, o danej roli i na przykład mówią, a fajna. A okazuje się, że potem jak zadajemy pytanie, ale co fajnego, albo a no nie wiem, albo że jednak nie było to fajne, więc tu jest no taka różnica, bym powiedział, że, że no dziecko powie ci prawdę zawsze i wszędzie, a dorosły czasami, czasami do, otóż to, dokładnie tak.
Kurtuazyjnie coś powie.
I to, to tylko chyba tyle. No. Też wydaje mi się, że takie rozdzielanie, czy dla dzieci, czy dla dorosłych, no to jest trochę tak, jakbym porównał, yy, mamy piekarnię, prawda, i robimy chleb z ziarenkami yy, i, i bułeczki, więc no myślę, że będąc aktorem yy, trzeba wielu rzeczy, yy, wiele rzeczy potrafić i też mieć w swoim yy, takim bagażu aktorskim, że możesz zagrać dla dzieci, możesz zagrać dla dorosłych, możesz zagrać starego, ale możesz zagrać też młodego.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
A nie ciągnie cię do telewizji i w świat?
Ach, to jest...
Bo teraz to tak trochę jest, że aktorzy są tak jedną nogą w teatrze, drugą nogą w telewizji.
E, ja powiem, o, to też pytanie takie z cyklu, no co dalej w życiu. E, powiem tak, że oczywiście, będąc aktorem w dzisiejszym świecie jest bardzo ciężko i trzeba też otwierać sobie furtki na telewizję, na, no, na radio na przykład. Ja otworzyłem sobie furtkę na bycie w Radomiu, naukę, dokształcanie siebie, czyli logopedia i praca w szkole. No jednak doba ma dwadzieścia cztery godziny i, i ciężko jest jeszcze gdzieś wyskoczyć, bo oprócz tego, że, że mam i szkołę muzyczną, i teatr, to jeszcze prowadzę, prowadzę tutaj warsztaty. Na przykład ostatnio mieliśmy uniwersytet dziecięcy w, w, w naszej uczelni tutaj radomskiej.
E, więc, więc robię tutaj dużo, na, na polu radomskim. Ale też zdarza się, że do Warszawy je, jeżdżę na jakieś epizody do, do filmu. Przed pandemią e, udało się zrobić taki film o rotmistrzu Pileckim i, i, i tam grałem postać aktora, który był zamknięty w obozie koncentracyjnym. E, jakieś takie epizodziki filmowe zdarzają się. No ale teraz wiadomo, pandemia to troszkę ukróciła i, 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 i jesteśmy zamknięci bardziej w domu. E, aczkolwiek ja mogę powiedzieć, że ten czas pandemii e, też dokształcam się, bo kończę kolejne studia. E, dokładnie tak, to już kolejne moje e, podypl...
Szalony. Właśnie miałam cię pytać, jak przeżyłeś ten czas zamkniętego teatru online.
Nie, e, e, oj, to był bardzo trudny czas, ale stwierdziłem, że postawię znowu na dokształcanie samego siebie i teraz kończę studia z zarządzania w kulturze, więc takie inne, inny pułap.
Otwierasz sobie jeszcze, jeszcze jakąś drogę.
Tak, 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 więc tak, stwierdziłem, że ten czas w pewnym momencie, mówię, albo, albo będziemy leżeć na kanapie, co i tak się zdarzało, no bo wiadomo, i oszalejemy, albo weźmiemy coś dla siebie.
I oszalejemy.
I ja wybrałem tą drugą drogę, właśnie kolejne studia, które no, poznałem fajnych, ciekawych ludzi, fajne zagadnienia, no to też te, dokładnie tak.
Coś nowego. No ale jak to było z tym online? Da się tak?
E,
Teatr w ogóle może w ten sposób funkcjonować?
oj, no nie. To powiedzmy sobie szczerze, teatr online. E, oczywiście mamy teatr e, telewizji i, i dużą te, tradycję tego teatru, ale trzeba powiedzieć sobie szczerze, że to jest teatr telewizji, ale posługujemy się językiem filmowym. Czyli ko- y, komunikacja z widzem jest językiem filmowym, kamerą, y, światłem, y, dźwiękiem i tak dalej. A teatr stacjonarny to jest my, aktorzy na scenie i element najważniejszy, bez którego teatru by nie było, czyli widz, adresat. No, bo my możemy sobie grać dla siebie, ale bez tego drugiego partnera w postaci widza, no ta praca jest bez sensu. Online, no, tworzyliśmy pewnego, pewnego elementy teatru online, to, to trzeba sobie powiedzieć. No ale żeby był dobry teatr telewizji, to trzeba bardzo dobry sprzęt.
Dużą ekipę zaangażować do tego.
Dokładnie tak, dokładnie tak, bo tu muszę powiedzieć, że udało nam się jeden, jedno przedstawienie Daszeńka właśnie dla dzieci zrealizować w nurcie teatru telewizji. I w Polsce w szkołach można było zobaczyć to przedstawienie i praca, żeby zrobić go online, naprawdę była wymagająca, bo trzeba było inaczej światła zrobić, bo inaczej oko kamery patrzy zupełnie inaczej niż oko, oko ludzkie. E, trzeba, do, o, dokładnie tak, trzeba było różne kamery, trzeba było grać na kamerę.
Mocno spłaszcza przestrzeń przede wszystkim.
No i te wszystkie elementy, no my się tego uczyliśmy. Wiem, że jeśli ktoś już pracował przed kamerą, to było mu dużo łatwiej. Ale wiel, wielu z nas pierwszy raz robiliśmy tego typu rzeczy. Więc no, to było wymagające, wymagające. Mam nadzieję, że już te czasy nie wrócą.
No właśnie, miejmy nadzieję.
Dokładnie tak.
Wróciliście do nas.
Tak. I się bardzo z tego cieszymy.
I my do was wróciliśmy.
Tak, ale powiem tak, to jest tak jak mówię, jesteśmy partnerami. Widz i aktor to jest jedno tak naprawdę, bo my to robimy dla was. Wy też przychodzicie troszkę dla nas. I mogę zobaczyć, no widzę teraz, jak mam te spotkania, że tak samo jak my jesteśmy spragnieni was, tak samo widownia. Te oklaski, ta chęć pozostania nawet po spektaklu ze sobą, czy zorganizowanie jakiegoś spotkania z, z nami, bo to się bardzo często zdarza. I, i, i rozmowa, i o, na przykład ta sytuacja dzisiaj, że możemy, że możemy być ze sobą. No, to, to, to mogę powiedzieć, że tak jak gdyby bardziej chcemy być razem po, po tej pandemii.
A masz jakąś taką rolę marzeń, którą chciałbyś zagrać? Czy to zawsze do ciebie przychodzi, czy masz jakąś taką, że gdzieś tam może kiedyś się uda?
Mm, role marzeń.
W ogóle widzisz to jako teatr, yy, że sam jesteś, czy jako lalkarz rola marzeń?
To aha, jako, jako aktor, jako aktor, bo ja to y, po prostu to jest, lalka bywa środkiem wy, wyrazu, wyrazu, y, tak, w przedstawieniu, tak, tak.
Mhm. No tak. Okej, no tak. Nie tworzysz lalek, tylko nimi grasz, jasne.
Więc e, to jest tak, że są pewne role, które by się chciało zagrać. I na przykład no, my, ja jako aktor e, mam taki koszmar. Każdy aktor ma koszmar, że musi wejść na scenę i zrobić szybkie zastępstwo i nie umie tekstu. I taką postacią, którą często mi się śni, to jest kot w butach. E, więc kota w butach chciałbym zagrać e, <laughs> dla dzieci. E, tak, tak, żeby się zmierzyć z koszmarem.
Żeby się z tym zmierzyć, z tym koszmarem.
A poza tym, no, patrząc na przykład na repertuar dziecięcy, no to kot w butach, ta postać nie jest taka bardzo papierowa, jak to się mówi, taka grzeczna księż, czy książę, czy księżniczka, tylko ma taki swój pazurek. Wcale, wcale on pomaga tam Jankowi, ale chce za to profity, więc taka charakterna postać. Więc tak mogę powiedzieć dla widza dziecięcego, czy dla przedstawienia. A Bycie w ogóle aktorem jest o tyle fajne, że my się zmieniamy. Więc nie, nie stoimy w miejscu, nie mamy e, zawsze dwudziestu kilku lat, tylko starzejemy się i te role przychodzą. Przychodzą, więc e, wyjdzie w praniu, dokładnie tak, więc e, ciężko, ciężko e, powiedzieć, jaka jest moja wymarzona rola.
Czyli wyjdzie w praniu.
E, na pewno pewien rys postaci, pewien rys charakterologiczny jest gdzieś tam mi bliższy, ale nie, nie powiem teraz, że o, ta rola to na pewno, albo tej roli nie. Dlatego, że czasami warto się zmagać w pracy, czasami warto przekraczać granice i wtedy okazuje się, że ta rola, wydawało się, że nie zagram tego, a jednak zagrałem i jest fajnie, więc to, to takie, no, też się nie chcę zamykać, bo powiem, a to jest moja wymarzona rola, a ta nie. No, ciężko.
No jasne.
Mhm.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.
To już tak na koniec zawsze pytam, masz jakieś konkretne, sprecyzowane plany na przyszłość? Chociaż już po rozmowie z tobą wiem, że ty jesteś człowiekiem, który jest otwarty na to, co mu przyszłość przyniesie i się przygotowuje, zbroi się do niej, ale chyba nie ma zamkniętych planów, prawda?
Oczywiście, no, jakie mam plany? Na pewno jestem dość mocno związany z Radomiem i no, nie planuję wyjazdu z tego miasta. Nie, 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 nie planuję porzucić tego miasta, bo dokładnie piątka przybijamy.
To tak jak ja, możemy sobie przybić piątkę.
<laughs> No, jakieś marzenia. Na pewno chcę cały czas pracować w teatrze. To jest, to jest główna moja chęć. Zobaczymy, jak, jakie będą propozycje, co tam stworzy nasza pani dyrektor nowego. Druga odnoga, idąc dalej, to jest oświata, którą no też, też, też jestem. Też pracuję z dzieciakami autystykami dość ciężkimi i to też daje mi taką satysfakcję, że można pomagać dzieciom. No i a co przyniesie los? Zobaczymy. Zobaczymy. No ja mam nadzieję, że najważniejsze to będzie powrót do normalności, do tego, żebyśmy po prostu pokonali te, te dziwne czasy, które, które nas teraz spotkały, zadbali o siebie, pilnowali się i szczepili się. Więc to też jest bardzo ważne. Jak wrócimy do tej normalności, to myślę, że, że drzwi otworzą się jakieś. A jakie, tego nie wiemy. I o tyle jest fajnie w życiu, że jak ci się zamykają jedne drzwi, to bardzo często otwierają się y, trzy następne. I o, a tu mogę tak, mogę tak, mogę to. I no tak, tak sobie o tym, o mojej przyszłości myślę. Żeby się te drzwi nie zamykały, żeby się drzwi otwierały, żebyśmy byli zdrowi.
To chyba tak.
No to tego ci życzę w takim razie.
<laughs> O, dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Przemiło mi się z tobą e, rozmawiało. E, Drodzy Państwo, Przemysław Bosek, aktor z Teatru Powszechnego w Radomiu, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję ci serdecznie.
Dziękuję.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Gadu Gadu w Radiu Rekord.